Ale co mamy zrobić? Takie...
Już 5 nas zostało tylko?
Jedyna dekoracja. Jedyna dekoracja. Mamy jedną dziewczynę w zespole.
1500 zł jest, chodź, chodź, chodź.
To na główkę.
Szkoda, że do innego.
Daj reklamówkę.
Proszę Państwa, no i klasyfikacja generalna drużynowa. Uwaga! 10. miejsce Michelin Team, 9. Wieliszew Heron Team, 8. Loyalty Point Cycling Team, 7. Hotel 4 Brzozy Gdańsk, 6. WSK Geterbut Team, 5. www Rowerek EU, grupa DSF Maxis Team, 4. Welmar.pl Merida Team, 3. Renault Eco2 Team, drugie Cross Centrum Rowerowe Olsztyn i pierwsze miejsce BDC Retro MTB Team. Oczywiście, proszę Państwa, za chwilę zaprosimy wszystkich Państwa na tort, na szampana. Jest do Waszej dyspozycji. Państwo, którzy zostali, serdecznie zapraszamy. Jeszcze raz wszystkich, oczywiście wszystkich tu obecnych na tort i na szampana.
Komu, gospodarz?
Trzecie, kto najtrzeźwiejszy wałczek trzyma.
Jaki najtrzeźwiejszy? Najwyższy!
Chociaż raz.
Szampany się leje, szampany się.
Proszę Państwa, zapraszamy też szampan jest do Waszej dyspozycji, również wspaniały tort. Zapraszamy serdecznie. Proszę Państwa, i tak w takiej przemiłej atmosferze do przyszłego roku, chociaż jest nam smutno, ale już trzecią w nowym, w następnym roku spotykamy się, na pewno będzie lepiej, na pewno będzie więcej wspaniałych tras. I w imieniu organizatorów, w imieniu własnym, żegnamy wasz komentator Jerzy!
Dziękujemy! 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 Nie ma już nic! Jesteśmy wolni! Możemy iść!
Robaczek w swej dziurce jak procent za biurkiem, pszczółka na kwiatkach, jak w tramwajach, tak dłubie i gmera, napisze, wymyśli, obejdzie wokoło, zabłudzi, wyczyści i krzaczek przy drodze i brat przy maszynie, jak noga w skarpecie, sprzedawca w kantynie, kamyczek na polu i strażnik na straży, lodówka wciąż ziębi, kuchenka wciąż parzy, a po co tak dłubie?
Dla jednej osoby?
A za co tak myśli?
Do zobaczenia, panowie.
Dzięki, Robert. Czekaj, dzięki, ale zdjęcie jeszcze sobie zrobimy.
Wieczorem i rano.